Siema, siemanko, dziś tutaj Sylwek. Znowu nagrywam, ale to też w nocy. Dynamike się nawet cieszy, jak ja nagrywam. Olek, dlaczego z tyłu Dynamike ma plecak Leona? I Kapitana Ameryki. Dobra. Najlepiej zrobię coś takiego. Wezmę Dynamike'a. To wezmę... Nie. To ten, który ma misję i ma mało pucharków.
I guess you plateaued.
Dobra, atakuję go. No, tutaj no po prostu. Jak ja to wygram, to nie wiem, co to... No po prostu.
The rocks speak to me.
Dobra. Eee, nie wygram tego. Ja chyba będę miał Star Power.
So much ignorance, so little time. Incorrect.
Chyba wezmę Nani na Star Power.
This cannot be. I don't love this.
Nie, ja to wygram. Nie, ja to wygram z nimi. No. Ja nie mogę. Czemu Amber poszła?
Let's uncover the mystery of history.
Dobra. Stawiajcie łapkę w górę. Ja robię coś takiego, hopsusatu.
Dun, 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 dun. A, nie, gram na drugim koncie. Idę na pierwsze konto. Ej, halo. Supercell. Dobrze jesteś Supercell Lady.
Ej, Sylwek.
Co?
I to z tamtego właśnie.
No, okej. O. Dobra, mam spajka. Nieważne. Okej. Do spajka. Punkty mocy do spajka. Ostatnia szansa sobie. A to jutro tego nie będzie. Szybko wbijajcie tego Dynamajka albo Penny, albo Nitę, albo Poco. Albo Kala, albo Colta, albo Tika, albo Franka. Szybko wbijajcie! A co ja dostałem? Wezmę ten gadżet. A po co mi go? Okej. Dobra. To koniec, widzowie. To tak szybko było, tylko chyba jedna rundka była. Widzowie, pozdrawiam was na komputerze. A ja tym razem na końcu, pa.